Cześć, witamy Was bardzo serdecznie z wrocławskiego showroomu Selsey, mieszczącego się przy ulicy Fabrycznej sześć w nowoczesnych przestrzeniach Carbon Tower. Znajdziecie tutaj wspaniałe meble oraz znakomite dodatki do swoich wnętrz oraz napijecie się przepysznej i aromatycznej kawy.
Okres świąteczny przed nami. Jest to idealny czas, aby pomyśleć o naszych wnętrzach. Stół. To przy nim spotykamy się, rozmawiamy i świętujemy. I to on będzie naszym głównym bohaterem. Stół Golpar został wykonany z litego drewna dębowego, dzięki czemu zachwyca swoją naturalnością oraz wytrzymałością na wiele lat.
Jego wymiary to sto czterdzieści na dziewięćdziesiąt, idealne dla czteroosobowej rodziny.
Główną dekoracją naszego stołu jest podwieszany stroik. Wykorzystałyśmy gałęzie świerku, gruby jutowy sznur oraz papierowe ozdoby, które znajdziesz w naszej ofercie. Ubierając stół, postawiłyśmy na kamionkową zastawę o nieregularnych kształtach, która wpisuje się w aktualne trendy. Ciekawym elementem są kubki o tej samej formie, lecz różniących się wzorach, co stanowi urozmaicenie dekoracji. Złote sztućce dodają elegancji i idealnie pasują do surowości drewna. Zadaliście mnóstwo podobnych pytań, jak w tym roku ma wyglądać Wasza choinka. Modna choinka w tym roku może być minimalistyczna, monochromatyczna, surowa, na co tylko macie ochotę. Nasza propozycja jest bogato zdobiona. Złote i srebrne ozdoby pięknie odbijają światło. Całość zachowana jednak w ciepłej tonacji, różu z bordowymi akcentami. Taka paleta w sezonie zimowym stworzy klimatyczne połączenie i ożywi wnętrze.
Dziękujemy, że byliście z nami. Mamy nadzieję, że wraz z Karoliną dostarczyłyśmy Wam garść świątecznych inspiracji. Pamiętajcie, w ofercie Selsey znajdziemy nie tylko meble i dodatki od święta. Po więcej zapraszamy Was na selsey kropka p l. Tam znajdziecie wszystko, czego potrzebujecie. Szybko, bezpiecznie i bez wychodzenia z domu.
Z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia w imieniu Selsey chciałybyśmy Państwu złożyć najserdeczniejsze życzenia. Dużo miłości, radości, spokoju i wyjątkowych chwil z rodziną. Wesołych świąt!
Wesołych świąt!